Kamera Mini dwa V dwa od firmy HIKMICRO, HikMicro Technology bodajże. Polecam odwiedzić ich stronę internetową. Tam macie bardzo dużo informacji o ich sprzęcie i naprawdę sprzęty są przekozackie tam na stronie. Skoro ja dostałem coś, to wy też macie możliwość zgarnięcia coś, czy coś dla siebie. Pamiętacie ten powerbank? Będziecie mieć możliwość zgarnięcia sobie tego gadżetu. On był w odcinku Gadżety piętnaście, bo coś, bodajże coś takiego. Więcej informacji w dalszej części filmu. No i tutaj sama kamera plus, uwaga, to jest, to jest, to, to jest też fajna rzecz. Ciekawe, że o tym pomyśleli. Są dwie przejściówki.